Cześć! Chcecie, by Wasze mieszkanie nawiązywało do stylu boho? Przybywamy więc z inspiracjami. W tym filmie opowiemy Wam o tym stylu i pokażemy meble, które idealnie będą do niego pasowały. Justyna Dubiel, zapraszam na nasz boho odcinek. Styl boho, nazywany niegdyś stylem etno, inspirowany był Afryką i Orientem, co wiązało się z wykorzystywaniem przeróżnych palet kolorów i wzorów. Rewolucja hipisowska w latach 60. i 70. doprowadziła do wzrostu tego stylu, doprowadziła do wzrostu popularności tego stylu wnętrzarskiego. Jak wiemy, kultura hipisowska cechuje się bliskością z naturą i wolnością wyrazu, dlatego też w aranżacjach boho stosowane są naturalne materiały i etniczne dekoracje. Styl boho bywa też dosyć często nieuporządkowany. Obecnie, wybierając ten styl do naszego wnętrza, stawiamy na stonowane barwy i delikatne zdobienia. Wybieramy więc to, co w stylu boho łączy się z naturą. W mieszkaniach boho królują więc odcienie beżu, brązu, szarości i oczywiście biel. Styl boho pozwala również na łączenie pozornie niepasujących do siebie materiałów, wzorów i kolorów według indywidualnego gustu. Oczywiście korzysta on również z etnicznych wzorów. Przykładem mebli, w których zastosowano te cechy, jest szafka RTV Portogrande oraz komoda Portofino. Możemy tutaj zauważyć ciekawe połączenia kolorystyczne oraz zdobienia, które na myśl przywołują wzory etniczne. Uwagę zwracają również różnorodne uchwyty w szufladach oraz nieuporządkowanie, które tworzy jednak spójną całość. Styl boho stawia na naturalne materiały, dlatego też wiklina, pleciona lina i ratan bardzo często wykorzystywane są w postaci mebli i dekoracji. I chciałam dalej i się zagotowałam. Elementy te spokojnie możemy nazywać klasykami, jeśli chodzi o wystrój wnętrz w stylu boho. Nasze propozycje to ława Indira, która posiada ratanowy pleciony blat oraz ratanowy fotel Bari, który bardzo dobrze odnajdzie się na balkonie czy też tarasie, ale również w salonie. Podobnie jak krzesło Breeze oraz wiszący fotel Nidon, który został wykonany z plecionej, wytrzymałej liny w kolorze gris. Warto tutaj dodać jedną ciekawostkę. Meble ogrodowe często bardzo dobrze odnajdują się we wnętrzach w stylu boho, dlatego też nie bójmy się używać ich w domu, a nie tylko w ogrodzie. Jeśli chodzi o tkaniny, do często wybieranych materiałów należą te w jasnych i stonowanych odcieniach. Popularnym wyborem jest więc złamana biel, brąz i beż. Poznajcie nasze propozycje. Pierwszą z nich jest sofa Sara. Jest to wygodny mebel, który posiada luźne poszycie wykonane w jasnej tkaninie. To, co łączy go ze stylem boho, to nie tylko odcień tkaniny, ale również jego zwiewne ułożenie w dolnej części mebla.
Następną propozycją jest narożnik Burgas Bis. Mimo swoich większych rozmiarów wciąż wygląda delikatnie i nie przytłacza przestrzeni, a wręcz przeciwnie, nadaje mu przytulności. Ciepły odcień szarości bardzo dobrze współgra ze stylem boho. Trzecia propozycja to oryginalny fotel Tarida. Jego konstrukcja została wykonana z egzotycznego drewna i opleciona białym sznurkiem. Te detale również bardzo dobrze utożsamiają się ze stylem boho. Dzięki wysokiemu oparciu i wygodnemu siedzisku w jasnym kolorze, mebel ten stanie się komfortowym fotelem do Waszego salonu. Fotel Retro, chociaż jego nazwa wskazuje na nieco inny styl, również bardzo dobrze odnajdzie się w aranżacjach boho dzięki połączeniu ciepłego odcienia drewna z jasnym poszyciem. Ten mebel wygląda zdecydowanie przytulnie i nie przytłacza wnętrza. Posiada on również ciekawe podłokietniki, podobnie jak krzesło B9/1, które zaskakuje swoim kształtem. Kolejną propozycją jest fotel teak Director, który również posiada połączenie stelaża z jasną tkaniną. Ta niebanalna i lekka konstrukcja mebla na pewno przyciągnie Waszą uwagę. Oprócz jasnej kolorystyki te fotele łączy nietypowy kształt. Styl boho bowiem lubi się z ciekawymi dodatkami. I tak ława Mariffa posiada zdejmowany blat, dzięki czemu potem może posłużyć jako kosz, w którym będziemy przechowywali nasze przytulne koce i poduszki. Stolik Metis wyróżnia drewniana podstawa oraz szklany blat, które dają efekt połączenia naturalności z nowoczesnością, a stolik Portofino swoim designem przypomina drewnianą tacę wspartą na metalowych nóżkach, które nadają poczucie lekkości. Naturalne materiały, jasne tkaniny i ciekawe kształty to cechy, które wyróżniają się w stylu boho. Jeśli planujecie urządzić Wasze wnętrze w tym stylu, nie zapomnijcie o dodatkach. Dywany z etnicznymi wzorami, wzorzyste poduszki, koce i wiklinowe lampy dopełnią całej aranżacji i nadadzą jej charakteru. Jeśli macie zatem artystyczną duszę albo po prostu cenicie sobie swobodę i przytulne wnętrza, to styl boho jest dla Was. A może bardziej interesują Was loftowe aranżacje? Zobaczcie nasz odcinek o stylu industrialnym.